Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałabym przedstawić czytanie dla wodników na miesiąc marzec 2022. Na początek serdecznie dziękuję za lajki, subskrypcje i komentarze, które są dla mnie bardzo ważne. Dzięki temu mój kanał się rozwija. Jestem bardzo zadowolona, że tyle osób wchodzi na mój kanał i chce oglądać te czytania, że są bardzo miłe komentarze. Tak więc dziękuję jeszcze raz i rozpoczynam czytanie. Oczywiście muszę wspomnieć o tym, że czytanie jest ogólne i na pewno nie będzie rezonować ze wszystkimi, bo to jest niemożliwe. Proszę nie dopasowywać na siłę tego czytania do swojej historii, tylko brać to, co pasuje. Jeżeli coś nie pasuje w danym momencie, można odczytać, odsłuchać później, bo to jest na cały miesiąc. Energie są zawsze przejściowe i są płynne, także w tarocie nie ma tak, że dokładnie się wydarzy coś tam w danym momencie, a może później będzie Wam bardziej pasować. Z jaką energią wchodzicie? Jaka jest podstawa tego, co pomaga lub przeszkadza, co odchodzi, co przychodzi, co w myślach, w głowie, w planach, w jakiej energii jesteście, jaka energia jest przy Was, co z zewnątrz, tutaj czego nie spodziewacie się i wynik. Na spodzie jest karta czwórki buław, czyli jakaś stabilizacja, dom, jakiś związek, bezpieczeństwo, taki azyl, gdzie po prostu czujecie się bezpiecznie, gdzie macie swój kąt. No, tu na tej karcie to jest jeszcze pokazany ślub, jakiś związek się tu zawiązuje. Tutaj takie szczęście, spokój w domu. Z jaką energią wy tutaj wchodzicie? No wchodzicie tu z energią kapłanki, czyli intuicja, wiedza. Kapłanka to jest osoba również samotna. Czyli co niektóre tutaj samotne są z wyboru na przykład, bo nie chcą być z nikim, czują się dobrze same. Co niektóre są jako te osoby ukryte, czyli są w roli kochanki. Niektóre się poświęcają komuś, czemuś, na przykład w miłości, w związku. A jeszcze co innego może oznaczać, że wasza osoba ma osobę, którą ukrywa przed wami. Też tak może być. No.
I tu coś jest niejasne właśnie. Dlatego tu jest coś ukryte, jest niejasne. Jest pokazane. Dlaczego? Bo jest coś niejasne. Tu jest lew też. Czyli albo lew coś ukrywa, albo wodniki ukrywają lwa, albo no karta słońca w odwrocie to jest też, to jest takie połowiczne szczęście, ale może być, że niektóre się czują tak w połowie zadowolone, no bo jak jest w roli kochanki, no to no cóż, no może sobie myśli, że będzie na pierwszym miejscu, ale niestety na pierwszym miejscu jest żona. Także jakieś tam szczęście i radość jest, ale nie w pełni. Podstawą tego jest, że jest blokada na uczucia, albo podstawą tej sytuacji jest jakaś osoba z trygonu wody, czyli skorpion, rak, ryby. I tutaj jest rycerz tych mieczy, czyli tu jakieś informacje. Tu jest też rycerz mieczy, to jest wodnik, waga, bliźnięta, to jest też wasza energia. Czyli wy, może być, że podstawą tego, że się blokujecie na uczuciach, że wy się blokujecie na uczuciach, albo jakieś informacje od tej osoby. Ta osoba jest nadwrażliwa, emocjonalna bardzo, ma problemy jakieś psychiczno-emocjonalne. I znowu jest kapłanka. I co tutaj jest? Siódemka buław, czyli nie kłócicie się, nie blokujecie się, nie stawiacie oporu. I może to pomaga, nie wiem. Czyli co niektóre tu wodniki może mają tą trzecią osobę, czyli jakąś taką ukrywaną. Albo mają taką wiedzę mają. Albo poświęcają się czemuś, ale no nie wiem, czy wodniki się tak poświęcają. Raczej wodniki są niezależne. Czy może być tu, że nie bronicie się, nie jesteście asertywni. No nie wiem, czy to jest wasza energia, czy wy jesteście w tej energii. Czy to jest energia obok was, jakiejś osoby. Osoby też, która się zajmuje wróżbiarstwem, czyli jakąś ezoteryką, też może być.
Nie wiem, czy czujecie się szczęśliwi z tego powodu, czy nie. Jest takie połowiczne szczęście. Zaraz zobaczymy dalej. Odchodzi co? Odchodzi jakiś lovelas. <clears throat> Jakiś lovelas odchodzi. Jakaś energia taka. Baran, lew, strzelec odchodzi. Jakiś taki <clears throat> despotyczny, nadpobudliwy, emocjonalny, ten seksualnie nadpobudliwy. Szybki wpada i wypada i poszedł, nie ma go tyle, co załatwił swoje sprawy i wykorzystał na przykład, bo on przychodzi w określoną, on wie czego chce i przychodzi po to i bierze. I odchodzi ta pewność, stałość, bo Królowa Monet to jest stałość, pewność, stabilizacja. No, także nie wiem, czy finansowa stabilizacja odchodzi z tym człowiekiem, czy wy po prostu poświęcacie się dla kogoś, nie bronicie się przed tymi wszystkimi trudnościami, jesteście zablokowane na uczucia i odchodzi jakaś osoba. Wy jesteście w energii. Energia jest taka przy was, że przychodzą jakieś informacje. Wychodzi na jaw, że ktoś kogoś zdradził. Ktoś coś za plecami robił, ktoś cyganił, ktoś manipulował, ktoś takiego, co tutaj po prostu, nie wiem, albo osoba, która przychodzi do was, ale to jest energia, w której wy jesteście, która jest energia przy was. Mogą być jakieś informacje, które wyjdą tutaj na jaw, jakieś takie rzeczy, co wy po prostu nie wiecie. Bo tu co przychodzi, to jakiś smutek, jakaś depresja, jakieś po prostu... I tu znowu jest jakaś propozycja, albo związana z jakimiś działaniami, jest ta depresja, to załamanie, albo rozpoczynacie coś, jakąś robotę, albo rozpoczynacie jakiś związek, albo coś rozpoczynacie, co was po prostu doprowadza do jakiegoś stanu takiego, że stan psychiczny wam się pogarsza.
A w głowie? No w głowie jest jakiś konflikt. Jakiś konflikt, jakiś taki smutek, jakiś taki ból związany albo z osobą wagi, a to też jest wodnik, waga, bliźnięta, ale przede wszystkim waga, albo z jakimiś informacjami, nie wiem, albo konflikt z tą osobą, to jest jakieś kłótnie, jakaś walka. Wy macie to w głowie. Bo sama osoba, sam rycerz mieczy też oznacza, bo ta osoba jest szybka, gadatliwa, szybka, pyskata. No i może tu być, że tu będzie kłótnia jakaś. Macie w głowie tą kłótnię, jakiś konflikt, ból, strach, jakieś niezadowolenie tutaj, walkę. Z zewnątrz jest wasza karta, karta wodnika i równowaga. Czyli macie nadzieję na poprawę sytuacji, że tu wam się poprawi jakaś równowaga psychiczna, że będziecie zrównoważeni tacy. Może być też, że będziecie w taki mieć spokój, że przyjdzie spokój do was. Może być, że jakby odgórnie, jak ja to mówię, bo to gwiazdy to jest jakby z nieba, jakieś szczęście, że poznacie jakiegoś szczelca albo osobę taką do przyjaźni, bo tu jest związek w równowadze, tu w tej karcie to jest związek taki oparty na przyjaźni raczej. I tu, czego nie wiecie, czego się nie spodziewacie. Właśnie to jest powtórzenie tej piątki, tu, to jest ta piątka, to jest ta piątka, że będziecie rozpamiętywać tu, rozżalenie tacy, no zakończenie będzie, jakiejś kłótni będzie zakończenie, zakończycie coś, ale nie ma jakiegoś postępu, nie ma wyjazdu, co jakaś jest blokada na postęp, na sukces. Nie ma. Czyli nie wiem, czy to jest związane ze związkiem, czy z pracą, bo na koniec pokazuje się dziesiątka monet w odwrocie, czyli jakby zakończenie, albo zakończenie pracy, to jest jakiś budynek, to jest czwórka, czyli zamknięcie, albo jakieś problemy. Budynek to jest też Bank, jakieś problemy finansowe w banku, bo musicie jakieś pieniądze wydać. Musicie jakieś wydać pieniądze. Albo kończy się wam rodzina, podział pieniędzy, no. Albo kończy się jakaś tam praca. No to jest budynek, kończy się tu jakaś, może być, że kończy się, bo tutaj jest zakończenie coś, zakończenie rodziny, związku, wydatki, problemy finansowe. No a tu jest równowaga i stabilność, więc kończy się to. Ta równowaga, stabilność, ten związek, ten dom, to się kończy. Nie ma tutaj postępu, jakieś kłótnie, jakieś konflikty, jakieś przegadywanki. Tu jest ten sam rycerz mieczy. No, czyli albo tu jest związane z tą osobą, która odchodzi. I są te problemy finansowe właśnie, bo tutaj jak odchodzi, no to kończy się coś, jakiś podział, tutaj jest coś związane z domem. No. Z zewnątrz jest tu, że wy będziecie jakieś mieć tu szczęście i stabilność, ale nie ma postępu, bo tutaj jakieś konflikty są, no. Depresje, no. Przyblokowanie emocjonalne. Takie tu, no, ofiarowywanie się jakieś. Tu ukrywanie czegoś, ktoś ukrywa jakieś rzeczy, no. Nie wiem, może być, że w pracy też. Gdzieś w pracy jakie są problemy. Też może być, chociaż tu na pracę to raczej nie widać. Na pracę to ja tu nie widzę. Raczej bym tu widziała, że tu będzie, mógłby być podział majątku jakiegoś, jeżeli się kończy ten związek. No to jest związek, tu jest rodzina. No to jeżeli tu by się kończył, no to tu na pracę to raczej tu nie widzę. Są karty monetowe, no ale to nie z pracą tu. Wydatki. Odchodzi stabilność, no. Odchodzi, no, odchodzi ten taki dobrobyt jakby. Aha, no miałam przetasować. Odchodzi jakiś dobrobyt. Bo tu królowa monet to jest dobrobyt i stabilność, a odchodzi wraz z jakimś tam buławianym. To nie wiem, czy ten wasz związkowiec jest takim lovelasem, czy ta osoba jakaś inna. No i na dodatek jest wieża, czyli rzeczywiście coś tu może rypnąć, coś runąć nagle nieoczekiwanie i niespodziewanie, coś się zawali. Może ten dom się zawali.
Ten dom, ten związek się może zawalić. Bo tu jakieś kłamstwa, oszustwa, konflikty, jakieś kłótnie, jakieś złe informacje, które przysporzą właśnie konfliktów, jakieś depresje, jakieś po prostu nie ma postępu, nie ma w ogóle niczego. Jedyne co z zewnątrz, to właśnie z zewnątrz coś. Czyli wy tu albo wchodzicie w jakiś związek ze strzelcem, albo czujecie jakiś po prostu jakiegoś przyjaciela, przyjaciółkę macie, albo macie nadzieję, no jeszcze tak może być, że bo karta to jest szczęście, ale również i nadzieja, nadzieja na to, że się poprawi, że będzie spokój. Też może być. No, a nadzieja, no to nie jest, jak ja to mówię, nadzieja matka głupich, no niestety nie zawsze się spełni nadzieja. I tu pokazane jest, że jest jakiś krach, no, coś się rozlatuje. Coś rąbnie i się rozlatuje, no. Także uważać, bo tu będą jakieś niespodziewane zmiany. Niespodziewane zmiany. Ale może nie będziecie się tym opierać, tutaj tym zmianom, nie wiem. Bo tutaj nie wiem, czy to jest wasza osoba, czy wy jesteście w tej energii, czy to jest osoba jakaś trzecia, która po prostu jest przy waszym partnerze, jakaś ukrywana. I przez to tutaj są te problemy. I te kłótnie, i ten krach. Tak więc życzę wodnikom wszystkiego najlepszego, aby się nie spełniło. Mam nadzieję, że to do niewielu osób pasuje. I proszę jeszcze raz o lajki, subskrypcje i komentarze. I do następnego razu.